Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, ta brazylijska telenowela z wyborem selekcjonera cały czas trwa. Ani plan A, ani plan B, ani plan C nie został wdrożony. A tymczasem wiemy, że Cezary Kulesza pojechał do Turcji. Oczywiście tam jest 17 zespołów polskiej ekstraklasy stacjonuje, tylko Legia Warszawa przygotowuje się do sezonu w Dubaju i jasne jest, że Cezary Kulesza najprawdopodobniej pojechał tam negocjować kontrakt z nowym selekcjonerem. Ja powiem Wam szczerze, że nie wierzę w ten przekaz, który słyszymy. Pewnie słyszeliście o tym, że dziennikarz Sebastian Staszewski umieścił informację na Twitterze i powiedział, że Cezary Kulesza tam pojechał, aby spotkać się z sędziami, że to spotkanie było wcześniej zaplanowane. Okej, w takie banialuki to ja nie wierzę, moi drodzy. Najprawdopodobniej też będzie próbował wdrożyć kolejny plan i będzie tam negocjował z którymś trenerem ligowym. Pytanie, z którym? Runjaić odrzucił ofertę prowadzenia reprezentacji Grecji. Jeżeli Greków ofertę odrzucił i chce się skupić na pracy z Pogonią Szczecin, to wątpię, żeby zdecydował się prowadzić reprezentację Polski. No ciekawe, albo właśnie Cezary Kulesza pojechał ponegocjować z Urbanem, z Skorzą, z także Papszunem, no ale Papszun przedłużył niedawno kontrakt. Maciej Skorża bardzo chce zdobyć dublet z Lechem Poznań, państwo Rutkowscy go nie puszczą. No ten trop tutaj najbliżej kieruje mnie, ten mój węch na Urbana, bo myślę, że Górnik Zabrze spokojnie puściłby Jana Urbana, żeby prowadził polską kadrę. No i to też jest, bym powiedział, wielki prestiż dla Zabrza, dla Górnika Zabrze, no bo przecież Adam Nawałka był selekcjonerem poprzednim, także Jerzy Brzęczek, były zawodnik Górnika Zabrze, więc tak mi się wydaje, że to jest ten dobry trop, albo w ogóle zupełnie inny trop być może. Cezary Kulesza pojechał właśnie do Turcji spotkać się z tajemniczym zagranicznym trenerem. No jedno jest pewne, Cezary Kulesza ma cały czas w głowie dużo pomysłów. No i niestety Adam Nawałka, moi drodzy, trener, który jest perfekcjonistą, który był pierwszym wyborem, został wrzucony do głębokiej rezerwy. Najprawdopodobniej nowego trenera poznamy, no szybko nie poznamy, bo Cezary Kulesza wróci za kilka dni. No właśnie o tym donosił dziennikarz meczyki.pl Włodarczyk, że właśnie tam Cezary Kulesza pojechał i jestem o tym przekonany, że teraz właśnie z którymś z polskich trenerów będzie negocjował. Pytanie, co z Andrzejem Szewczenką, czy popularny ukraiński trener nie okazał się za drogi, bo dziennikarze ukraińscy byli w ogóle zdziwieni, że były napastnik Milanu jest zainteresowany prowadzeniem polskiej reprezentacji. Czyżby plan B, czyli wymarzony trener Cezarego Kuleszy okazał się nieosiągalny? No to w tym wszystkim powiem Wam szczerze, moi drodzy, jest dla mnie to jest przykre, że właśnie Adam Nawałka, który na 99% miał być trenerem, został odłożony do takiej rezerwy. No zegar tyka, coraz mniej czasu, no już miesiąc prawie czekamy na nowego selekcjonera. No Zbigniew Boniek tyle selekcjonera nie wybierał, pamiętacie? Adam Nawałka został wybrany po około 2 tygodniach, Jerzy Brzęczek po około 9, Sousa po 3 dniach, a teraz tyle czasu czekamy i też powiem Wam szczerze, że dla mnie no to nie jest zbyt ładne postępowanie prezesa PZPN wobec Adama Nawałki. Zgadzam się z dziennikarzem sportowym, z Mateuszem Borkiem, który powiedział, moi drodzy, ostatnio właśnie na łamach Super Expressu, także na Twitterze, no powiedział, że to jest jakby no nieładne z tej strony, ze strony prezesa Kuleszy, że Adam Nawałka już, obaj panowie się spotkali, zaczęli działać. Adam Nawałka zaczął ten swój sztab, moi drodzy, tworzyć, no bo przecież kilku tych jego trenerów pracuje cały czas. Tam zaczęli ci trenerzy prowadzić rozmowy ze swoimi miejscami pracy, no bo Tkocz w Rakowie Częstochowa pracuje, Bogdan Zając w Kaliszu, no Piszczek by musiał zrezygnować z gry, no i z tych swoich pomysłów z prowadzenia klubów w Goczałkowicach, żeby trafić do kadry. No już Adam Nawałka, który zawsze lubi być pod prądem, najprawdopodobniej tym swoim wszystkim współpracownikom kazał prowadzić, znaczy kazał mecze oglądać, już pracować. To jedno. Druga rzecz, tak jak powiedział Roman Kołtoń w Prawdzie Futbolu, no to przecież trzeba przygotować różne warianty, bo jak tą Rosję pokona się, no to trzeba przygotować plan A i plan B, czyli trzeba rozpracowywać reprezentację z Szwecji i Czech, to jest trzeba tych oglądać, tych wszystkich piłkarzy grających w zagranicznych ligach, moi drodzy. A tutaj cały czas Cezary Kulesza no, dostarcza nam dużo emocji, Ten serial brazylijski cały czas trwa. On trwa zdecydowanie za długo. Już powinien być trener. No jak już był zdecydowany na 90% na Adama Nawałkę, no to już powinien się na niego zdecydować. A jeśli powinien tak postąpić, jak właśnie Roman Kołtoń wspominał o tym, że powinien na przykład, jeśli Adam Nawałka mu nie pasował, bo były selekcjoner polskiej reprezentacji jest kojarzony z byłym prezesem polskiej piłki Zbigniewem Bońkiem, to w związku z tym, jeżeli tu już mu Nawałka nie odpowiadał, spotkał się z nim, rozmawiał, to mógł powiedzieć, to po prostu z niego zrezygnować i nie grać w takiego pokera i wybrać swojego trenera, takiego namaszczonego. No każdy prezes PZPN chce mieć swojego selekcjonera. Adam Nawałka byłby kojarzony, moi drodzy, z Bońkiem. No, Nawałka nie chciał się po prostu zgodzić na ten krótszy kontrakt, no i w związku z tym dlatego Cezary Kulesza szuka cały czas dalszego selekcjonera. Adam Nawałka nic z tej sprawy nie komentuje, wcale się nie dziwię. Ciekaw jestem, jak to wszystko zostanie rozwiązane, bo teraz moim zdaniem Adam Nawałka byłby idealnym kandydatem w tym momencie, w tej trudnej sytuacji, bo tych wszystkich piłkarzy zna, trochę z tym podrasowanym sztabem szkoleniowym mógłby osiągnąć ten sukces i on, powiedzmy szczerze, w tej ryzykownej sytuacji, w tej ciężkiej sytuacji byłby najmniej ryzykownym kandydatem, ponieważ prowadził już reprezentację, zna tych kluczowych piłkarzy, piłkarze go chcą, także media, ale nie jest on faworytem Cezarego Kuleszy i coraz bardziej się oddala. Wygląda na to, że jest planem B, no ale tak jak mówię, powinien Cezary Kulesza powiedzieć od razu po rozmowie, zrezygnować z Adama Nawałki, postawić na tego swojego selekcjonera. Wygląda, tak jak wam powiedziałem tu, plan B no, powoli się oddala i teraz pytanie jest zasadnicze. Czy Cezary Kulesza pojechał tam do Turcji dogadać się z Urbanem, z Skorżą, także z innym trenerem polskim, na przykład Papszunem, a może z jakimś nam nieznanym kandydatem tureckim, albo, i to byłaby najgorsza dla mnie, najgorszy wybór, jeśli nie dogada się z którymś z tych trenerów, których wymieniłem, Michał Probierz, który najprawdopodobniej, no w Turcji Michała Probierza nie ma, tylko gdzieś tutaj w Polsce jest. Probierz może być tym trenerem numer C, bo jeżeli tak długo Cezary Kulesza nie będzie decydował się na Adama Nawałkę, to Adam Nawałka może już być tym, no już zrezygnować z prowadzenia do ponownego wejścia do tej rzeki. Nawet Tomaszewski nawołuje do tego, żeby Adam Nawałka zrezygnował, no ale no ja mam nadzieję, że Adam Nawałka nie posłucha Tomaszewskiego. Reasumując, to wszystko za długo trwa. Z jednej strony, moi drodzy, mamy Tomasza Hajtę, Hajto, który odwiedza prezesa PZPN. No, to on między innymi stał za tym trenerem szwajcarskim Kollerem, który na łamach szwajcarskiej prasy powiedział, że odrzucił ofertę prowadzenia polskiej reprezentacji, podobnie jak Cannavaro. No za długo to trwa, no fajnie, że prezes PZPN jest kreatywny i Cezary Kulesza ma dużo pomysłów. Tu widzimy jeszcze Piłka Nożna donosiła i mówiła o tym, że Adam Nawałka tutaj jest z przodu, teraz Nawałka jest w tej rezerwie, Szewczenko się pojawia. No fajnie, że tylu ciekawych, dowiadujemy się o tylu ciekawych selekcjonerach, ale prawda jest taka, w co gra, jest zasadnicze pytanie, w co gra Cezary Kulesza? Moi drodzy, to wszystko, co robi obecny prezes PZPN, polega na tym, że po prostu gdyby Adam Nawałka chciał prowadzić polską kadrę tylko przez rok, czyli baraże, następnie Liga Narodów i jeżeli drużyna by awansowała do mistrzostw, to do mundialu. Adam Nawałka chciał prowadzić kadrę jako taki dłuższy projekt do 2024 roku, a na coś takiego Cezary Kulesza nie chciał się zgodzić. Gdyby Adam Nawałka zgodził się na to, co Cezary Kulesza mu zaproponował, to już byśmy znali selekcjonera, moi drodzy. A że były selekcjoner na to się nie zgodził, to nie mamy tego trenera. W związku z tym Cezary Kulesza chciał jakby odsunął do rezerwy trenera, którego Boniek kiedyś namaszczył, poszukując kandydata numer 2. I niewykluczone, że właśnie Andrzej Szewczenko czy Koller to były takie kandydatury fejki, jak się w dzisiejszych czasach mówi. Też i tym kolejnym kandydatem może być właśnie Probierz, jest tym rezerwowym kandydatem. O matko, jeżeli Adam Nawałka nie będzie trenerem, Szewczenko, to powiem wam szczerze, że jeśli już ma być polski trener, no to ja już wolałbym, już mógłby być tym trenerem Urban, mógłby być także Maciej Skorża, czy ewentualnie Papszun. Ale jeśli żaden z tych trenerów nie zostanie tym selekcjonerem, a tą opcją rezerwową będzie Michał Probierz, to tak jak znów wam ja mówię, po prostu złapie się za głowę i załamie ręce. No to byłby taki trener namaszczony przez Kuleszę, to byłby jego trener. Tak każdy prezes PZPN lubi mieć trenera wylansowanego przez siebie.
Zwykle jest tak, że prezesi PZPN nie lubią, kiedy lansuje się danych trenerów. Tak było właśnie w czasach, kiedy Dziurowicz rządził PZPN. To taką kandydaturą był właśnie, media lansowały Kasperczaka. Kasperczak nie został tym trenerem. Za czasów właśnie Listkiewicza i Bońka media lansowały Smudę. Został Engel, taki kandydat nieoczywisty. Później właśnie jak już był Lato, no to media lansowały Smudę, też część mediów Kasperczaka. No moi drodzy, wtedy Lato zamiast swojego przyjaciela wybrać, zdecydował się na Smudę, zdecydował się, no podjął taką decyzję i wybrał takiego trenera, którego chciała opinia publiczna. Z drugiej strony, kiedy Waldemar Fornalik zostawał tym trenerem, moi drodzy, no to wtedy to Antoni Piechniczek. Wtedy też Kasperczak mógł zostać trenerem, ale to wtedy już nie Lato wybrał, tylko gremium obradowało, między innymi Antoni Piechniczek decydował i to Antoni Piechniczek wskazał Waldemara Fornalika, który wtedy no, zdobył brązowy medal z Ruchem Chorzów. U Waldemara Fornalika Piechniczek zobaczył siebie, młodego trenera Odry Opole. No niestety, Fornalik wtedy jako trener musiał się uczyć być selekcjonerem, nauczył się bycia tym selekcjonerem dopiero kiedy przegrał tę eliminację. Już Boniek nie pozwolił Fornalikowi być tym dobrym selekcjonerem. To trzeba być selekcjonerem, więc jak widzicie, prezesi PZPN zwykle lubią wybrać trenera nieoczywistego, nie tego, którego lansują media. Boniek, wybierając Nawałkę za pierwszym razem, nie pomylił się, ale już błędy popełniał, gdy wybrał Brzęczka, a także następnie Sousę, moi drodzy. Nie przypuszczał, że Sousa będzie, że nie, gdy Brzęczka wybierał, mimo że ten osiągnął sukcesy, ale grał brzydko, nie grał tak ofensywnie, nie wziął pod uwagę, nie dobrze ocenił tej całej sytuacji Brzęczek, Błaszczykowski, Błaszczykowski, Lewandowski, Brzęczek, Lewandowski, moi drodzy. Lewandowski z Brzęczkiem się nie dogadywali, między innymi dlatego stracił tą pracę. Następnie Sousa okazał się dezerterem, więc można powiedzieć, że Boniek nie trafił z wyborem Sousy, bo z Brzęczkiem to można tutaj polemizować, bo Brzęczek osiągał sukcesy. Graliśmy brzydko, ale wygrywaliśmy, awansowaliśmy na wielką imprezę, moi drodzy. Nie wiemy, jakby to się potoczyło na Euro. No, Brzęczek zasłużył na to, żeby tą drużynę prowadzić na Euro, ale już Boniek z Sousą dobrze nie trafił, bo nie przewidział, że były portugalski trener okaże się tchórzem i ucieknie. Nie Nie dokończy do końca misji, moi drodzy. I w związku z tym Kulesza chce mieć swojego człowieka, a Adam Nawałka, który jest lansowany przez media, moi drodzy, nie jest trenerem, którego namaści Cezary Kulesza, tylko jest trenerem, którego namaścił Zbigniew Boniek i jest kojarzony z byłym prezesem PZPN, moi drodzy. I to niestety działa na niekorzyść byłego selekcjonera, mimo że Adam Nawałka jest faworytem, bym powiedział, ludu. No ale to nie lud wybiera trenera, tylko prezes PZPN. Tylko to wszystko, moi drodzy, za długo trwa. No, tak jak właśnie mówię, jeśli prezes PZPN nie chce Nawałki, no to nie powinien Nawałkę tak schować, odstawić na ławkę rezerwowych do rezerwy i szukać planu A, B, C, plan B nie wypala. Moi drodzy, powiem wam szczerze, że w tym momencie to ja już nie wiem, kto będzie trenerem. Jeżeli właśnie Cezary Kulesza, wszystkiego się spodziewam, tego, że tym trenerem może być Jan Urban, jakiś tajemniczy trener, selekcjoner turecki, <laughs> albo może, a jeszcze nawet, no nie wiem, no nawet powiem wam szczerze, że nie zdziwiłbym się, gdyby jednak Adam Nawałka z tej rezerwy wskoczyłby do pierwszego składu, a może prawda jest taka, moi drodzy, że Cezary Kulesza dogadał się z Adamem Nawałką albo Michałem Probierzem i po prostu już panowie dogadali się, tylko nie chcieli teraz tego wszystkiego ogłaszać i po powrocie z Turcji Cezary Kulesza ogłosi nam, że Adam Nawałka jest nowym trenerem, bądź Michał Probierz. Albo jeszcze nas zaskoczy, no bo po tym wszystkim można się pogubić. Jeżeli o mnie chodzi, to ja już bym po prostu, no ten czas biegnie, ja już bym postawił na trenera. Już postawiłbym na Adama Nawałkę otoczonego Piszczkiem, Dudkiem i jego sztabem, bo to wszystko za długo trwa, moi drodzy. Już nie pamiętam, który to dziennikarz powiedział, ale prawda jest taka, że każdy ten trener, który nie ma doświadczenia bycia selekcjonerem, bo Papszun, czy także Michał Probierz, ci wszyscy trenerzy będą musieli się uczyć być selekcjonerem, moi drodzy. A Skorża, Nawałka, Szewczenko, no ci trenerzy nie muszą się uczyć, oni już byli selekcjonerami.
Skorża nie był selekcjonerem, ale był drugim asystentem, pracował z Pawłem Janasem, prowadził także młodzieżową reprezentację olimpijską nad Zatoką Perską. W związku z tym ma doświadczenie, więc wie się, z czym się to je. I o to chodzi, że tu właśnie nie ma czasu, że jest potrzebny taki trener, który, moi drodzy, potrafi selekcjonować. No zobaczymy, co Kulesza wymyśli, ale dla mnie to wszystko za długo trwa. Moi drodzy, jestem ciekaw waszej opinii. Czy myślicie, że Cezary Kulesza w końcu zakończy tą grę i przywiezie nam z Turcji trenera? Moi drodzy, kto zostanie trenerem? Skorża, Urban, Papszun, Runjaić, Probierz, Nawałka, może Nawałka wróci z rezerwy, a może to już Szewczenko jest dogadany i nas zaskoczy. <laughs> A jeszcze śmieszniej byłoby, gdyby tym selekcjonerem został Tomasz Hajto, który jest często widywany w siedzibie. O matko, to byłoby zaskoczenie, to byłby prawdziwie, naprawdę namaszczony trener przez Kuleszę, Nawałka, Nawałka, Tomasz Hajto, były reprezentant Polski, który prowadził Jagiellonię Białystok, GKS Tychy, były reprezentant Polski, uczestnik Mistrzostw Świata w 2002 roku. Zresztą Hajto wspominał o tym, że chciałby kiedyś poprowadzić reprezentację Polski. Był wybitnym reprezentantem Polski, niesamowitym obrońcą, bardzo grał w FC Schalke, był piłkarzem z charakterem, potrafiłby tymi piłkarzami wstrząsnąć, też potrafiłby zbudować swój autorytet, bo był piłkarzem z charakterem. No ale no właśnie, moi drodzy, to byłaby kandydatura, bym powiedział, też ryzykowna, najbardziej ryzykowna. Hajto mógłby się okazać takim trenerem pokroju takiego piłkarza, któremu się nie powiodło w roli selekcjonera. No ale jak ten Hajto często bywa, tutaj proponuje Kolera, tutaj także mówi się o tym, że kandydatura Michała Probierza to też jeden pomysł Hajty. Hajto kiedyś dostał szansę od Cezarego Kuleszy, prowadząc Jagiellonię Białystok. I jeśli Cezary Kulesza nas chce zaskoczyć, bo Michał Probierz nie byłby takim zaskoczeniem, Jan Urban również nie, i Skorża, Papszun nie. No zaskoczeniem byłby jakiś turecki trener albo właśnie Tomasz Hajto. No ja teraz się wszystkiego spodziewam, moi drodzy, bo ten serial za długo trwa, lista kandydatów jest niesamowita. No, Cezary Kulesza jest kreatywny, ale bym powiedział nawet za bardzo kreatywny. No, dziennikarze zarabiają na kliknięciach. Michał Pol, Roman Kołtoń. No co chwila pojawiają się różne kandydatury. No fajnie jest tak opowiadać i tutaj dywagować, moi drodzy, o różnych trenerach, analizować ich, czy sprawdzą się, czy to dobry kandydat, czy nieodpowiedni, ale to już za długo trwa. Ja już chciałbym, moi drodzy, porozmawiać o sztabie tego nowego trenera, o personaliach, jakich zawodników ci selekcjonerzy powołają, a nie tutaj codziennie sprawdzać, a ten trener jest dobry, ten nie. Za długo to trwa, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że w kolejnym odcinku o reprezentacji Polski, o trenerach już będziemy znali nowego trenera i będziemy mogli przeanalizować nowego selekcjonera. Dziękuję serdecznie, życzę Wam miłego weekendu, do zobaczenia wkrótce. Hej!